Każdy dzień to jest z Jego łaski, z Jego ręki, z Jego dobroci, z Jego miłości. I to jest cudowne. Cudowne jest to, że kiedy jesteś otwarty przed Panem, kiedy otwierasz swoje serce, doświadczasz wspaniałych rzeczy z Bogiem. Bo On nie jest Bogiem martwym, On nie jest gdzieś daleko, żeby nas nie słyszeć, ale On odpowiada na otwarte nasze serca. I kiedy Twoje serce i moje serce jest otwarte dla Niego, to On przychodzi, a kiedy On przychodzi, kiedy dotyka naszego życia, to jest coś wspaniałego. On przychodzi z pokojem, z radością, On przychodzi z miłością, On wypełnia cię. Możesz odpoczywać całkowicie, będąc bezpieczny w Nim, w Jego obecności. I zawsze to podkreślam, że każdy dzień to jest dniem Jego łaski, który Pan nam dał. I to jest wystarczające, aby Go uwielbiać, aby oddawać Mu chwałę. Niesamowitą rzeczą jest też to, że, że Bóg widzi Twoje i moje serce. Możesz nic nie mówić, możesz siedzieć, możesz skupić się tylko na Nim, otworzyć swoje serce i kiedy On widzi otwarte serce, On przychodzi, aby Ci usłużyć, aby Cię napełnić. Kiedy jesteś otwarty i spragniony, kiedy Go pragniesz, nie musisz nic więcej robić. Nie musisz się napinać, nie musisz błagać, nie musisz chodzić po kolanach. Wystarczy, że otworzysz swoje serce przed Nim. I On widzi Twoje serce. On widzi moje serce. I On przychodzi i wypełnia. Wypełnia nas tym, czego potrzebujemy, czego oczekujemy. Bóg wie, czy ty oczekujesz, czy nie oczekujesz. Bóg to wie. Słowo Boże mówi, że On bada nas, zna nas, wie, kiedy siedzimy, kiedy wstajemy i zna każdą naszą myśl z daleka. Nie ma słowa jeszcze na naszym języku, a Pan zna całe zdanie. Pan wie wszystko o każdym z nas. I to jest cudowne.